Kto pierwszy umrze, ten wygrywa.
Jogi, nie kuś.
Biorę to.
Ktoś, ktoś drzwi rozwalił.
Tu.
Ja z Jogiem jesteśmy jak matka z dzieckiem na zakupach.
Gugu gaga.
<laughs> Pięknie wyglądacie razem.
O.
<laughs>
Ale matka to widz...
Dobra nas nas para.
Matka w ogóle królowa, ty zobacz, jaką koronę sobie przywdziała na łeb. O kurwa. Mordę ktoś drze!
Dobra, mam uwagę na sprawę.
Ej, żyjecie? Halo?
Ojej.
<laughs> A mi nie żyje?
No. Stała w kącie, się patrzyła na, w kąt i on zaszedł do tyłu.
<laughs>
Zboczeniec.
Zboczeniec.
Cześć kolegę.
A właśnie, gdzieś tutaj była ta maska chyba, nie?
Jaka maska?
Eee, jak do, jak do prostej.
A tutaj jest.
Tamte, nie? Tamte, tamte. Żeby coś, ale coś było za nami.
<clears throat> Wydawało ci się.
Nie, nie wydawało mi się.
Ja musimy to punkt zanieść, co? Bo to się do wózka zmieści.
A nie wiem. Może się zmieści.
No ale co to za różnica, czy tu, czy tam?
Oj, uwaga.
Eee, tu jak najwięcej mieć. Chodźcie, to do wózka wyrzucimy.
Aha, aha.
Dobrze. Chirurgiczna decyzja. Idziemy jeszcze po więcej pieniędzy. Możemy już normalnie skończyć, ale wiadomo, więcej pieniążków to więcej upgrade'ów.
Jezu, hub. Dziękuję za bicy. Boże. Jezu!
Cześć, Nerinka.
Cii, bo idzie. Widziałeś to?
Hej! Kazać ci moje kotki w piwnicy?
Nie. Widziałeś tego? To wygląda jak jakiś coś ze... Ty, to wygląda jak ten potwór ze Spirited Away. Ten duch w sensie.
Nie wiem, o czym ty do mnie mówisz.
No, gdzie widziałeś tego ducha tam? Tego tu!
Jakiego ducha? Ale tu nic nie ma, neri.
Jezu, Jogi!
Neri, przecież tu nikogo nie ma. Jesteśmy tylko we dwoje.
A ciebie tu pewnie też nie ma. Kurwa. Głos sumienia się odzywa do mnie.
Chodź, neri, idziemy na przygodę. O, cześć, Bober.
Boże, niech... Nie, nie.
Witam.
Boże, babe, tam był duch!
Słuchaj, nie uwierzysz, babe, bo ona myśli, że tam jakiś duch był.
No ale był!
Ja tam nie wierzę w duchy.
Kurwa mać, no i nie wierzą. O, tu, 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 puzderko jakieś!
Nie ma.
Dawaj do wózeczka.
No.
Dobra, tyle ile się zmieści, to można dawać.
Dobra. Te mniejsza to tam easy, to na chwilę moment tutaj. O, okej, tu, tu, tu. Nie, tu nie ma.
A bo czekaj, bo jeszcze góra nie sprawdzi. A jednak sprawdzę.
Nie, chyba wszystko.
Oj, oj!
Oj, oj.
Ja pierdolę, jak się wystraszyłam! Jezus!
To był śmieszny krzyk.
O kurwa!
On akurat był na tym miejscu, do którego trzeba odnosić rzeczy.
Tak fajnie ci przerwało.
Ja pier... Ojej. A Jogi teabaguje.
A Jogi siadał nam, a Jogi dalej nam ten skacze
Jogi, przestań.
Jogi wstyd!
po twarzach.
On...
Jogi, nie rób przysiadów na mojej głowie.
On siada, on siada nam na mordzie. Jezu, zakonnica, Boże.
Dobra, nie uwierzysz. A nie, to jak?
<laughs> Ojej.
Bober się skitrał bardzo dobrze. A moje... A, wziął mojemu.
Trzeba, że jej wyimaginowany duch ją zabił.
No ja prawie dwa razy od niego zginąłem, nie wiem, jakim cudem uciekłem. On chyba nie zrozumiał, że się...
Bo jesteś...
<laughs>
Szybki jesteś po prostu.
Nie zrozumiał, że się na niego patrzę. <laughs>
Weź kolega,
W końcu.
Tam z
kolego,
O!
powrotem.
O!
koleżanki.
Boże.
Żyje.
A gdzie babe?
No gdzieś chodził.
Nie wiem.
Został gdzieś.
Babe!
Gdzieś kiedy... Go szukaj.
Ale żyje tu na pewno.
Babe!
Idę z tobą.
Raczej tak.
O dobrze, jest, wraca.
O, dobra.
<laughs>
Ten duch nas zarypał!
O, doda...
Widziałem, widziałem.
Dodajmy mu trochę dreszczyku jeszcze.
Widziałeś i nic nie zrobiłeś?
Kibicowałem mu.
Ale chamsko. Dosłownie duch zakonnicy was gonił, no nie? Ja pier... ale to było straszne. O fucking.
Patrzcie, dziecko niosę.
<laughs>
<laughs>
Patrzcie i, i mogę...
Puść mnie, tato, ja już jestem duży.
<laughs> Tak, a odrobiłeś pracę domową?
Ale święta są.
<laughs> Dobra, to cię puszczam.
Dobrze, na ferie go rób, dobrze.
Oj.
Dobra, czekaj, kupię tutaj.
To czekajcie, siku idę.
Mhm.
Dobra, kto chce granatem rzucić?
Nie patrz tak na...
Ja widzę tego granata.
O, ale, ale tym <laughs> rzucę.
Dobra, na, Kokushi, naciśnij jeden, albo dwa, albo trzy. O.
Czekaj, ja się schowam.
Teraz schowajmy się, to Neri pomyśli, że, że tego, że sama zostanie.
<laughs>
Moje miejsce, to mój kąt, halo.
Wszyscy tu wchodzimy.
Ja zalizałam, zaklepałam.
<laughs> Tak jest smaczniejszy.
<laughs>
Nie odzywajcie się, jak przyjdzie, będzie w szoku.
Myślisz, że nas nie znajdzie? Ja trochę wystaję, może ja pójdę gdzie indziej. Tu nie, tu mnie będzie widzieć. Nie ma dobrego miejsca, żeby się schować.
Ej, czekaj, gdzie, gdzie są wszyscy? <laughs> Ja pierdolę, naprawdę? <laughs> Ej, ale z zaskoczenia żeście wzięli. <laughs>
Prankowana.
Ja idę do babe'a, zanoszę mu pizzę, dwa ostatnie kawałki, mówię, niech, niech ma, niech zje jeszcze, wiem, że lubi. <laughs> Tak patrz, mówię, te zniknęli, co jest?
O.
O Boże.
Nie ma...
<laughs> Zajebiste to było.
O kurde.
Ojej. Ale...
Ja, ja może nie chcę się tam zbliżać,
Komuś przejechać?
Ale, ale kosiara.
wiesz?
Chodź, chodź, kaki, chodź, kakusi.
Jezus.
Chodź.
Mucha o szóstej rano w lato.
<laughs>
No tutaj.
Totalnie. Co jest?
Nie wiem, co niosłem. Jakąś tubę oblałem.
Co to za dildo?
Nie, mam nadzieję, że to nie jest zaraźliwe jakieś.
Ifa mi jakiegoś
O, mam.
Boję się tego czegoś.
wszedł.
A nie, uwaga!
O, ja to, ja to rozbiłem, ja to rozbiłem właśnie.
To kurwa jest.
O, mam pierścionek.
Ej, patrzcie, to...
Nie wiem.
Ej, patrzcie, to film jakiś można obejrzeć.
Ale wybuchło.
O. Gdzie?
Neri, Neri, weź continue watching.
Tu? Ej, ty wiedziałeś! Ale to było skurwysyństwo! Nie! Ale chujec! Jezus Maria, jak się wystraszyłam.
Uwaga!
O, o Boże, jaki ten, fajny. O kurwa.
<laughs>
Dobra, nie, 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 nie.
No nie rozwalaj tego!
Czekaj, rzuć ten bur. O, wyżej, wyżej.
Ale tu ślisko jakoś. Halo, ktoś tu nasrał?
Ale echo idzie.
Ale, ale małpka.
Oby... O, faktycznie. Kur...
O nie.
Kurwa, tylko nie ta mała piździa.
Co tam macie?
Kaczkę.
A ona co robi?
Czekaj, uwaga, żebym nie złapała, przypadkiem nie uderzyła kaczki. Weźmiesz ją na chwilkę?
No właśnie. No, ale ona, ona za mną będzie łaziła chyba znowu.
Dobra, to powoli. <laughs> Mogę, te kaczki cię uwielbiają.
Nie podobają mi się te dźwięki.
Ostrożnie, bo idzie tam potwór duży.
Jak to duży?
Większy od kaczki nawet.
Cześć Kacuszka, cześć koleżanko.
Jest w sąsiednim pomieszczeniu.
O kurwa.
Już tu idzie.
Kurde. A reaguje na dźwięk? O ty.
Oj, wkurzyłem kaczkę.
Jogi. No halo! Nie! No cześć, Kapisko. Fajna jesteś. <laughs> Wiem. <laughs> Nie wiedziałem, jak się używa granata.
Jesteście? O jest! Ja pierdolę, jak się wystraszyłam.
Ale chyba będzie szedł w naszą stronę znowu.
Na, pe na pewno. Ej, tu coś jest w ogóle na górze?
Pewno, że będzie.
O, ty laptop!
Laptop?
No, tu, czekaj, przez chwilę mi, przez chwilę mogłam go wziąć.
Najnowszy M S I?
Jest drugi extraction.
Głowa Jogiego jest na... Głowa Jogiego jest na zewnątrz. Jak... <clears throat>
To znaczy połowa jakiego? A, że tam.
Głowa Jogiego.
Rozjuszył kaczkę.
<laughs> W teorii połowa.
Boję się to kliknąć. Ej, nie, to nie tutaj? A zablok...
Chyba?
Ej, zablokowane tu coś jest!
Ta, bo to będzie drugi punkt zbioru.
Bo to po pierwszym.
Ach, drugi.
Teraz trzeba wrócić na początek.
O, tu sracz jest. Kurde, boję się.
Drogi wazonik, tysiąc osiemset dolarów.
Do lanów?
Dolarów amerykańskich. O, super drużyna, super.
Drzwi wyciągnęli.
Masz kakusi, masz kakusi, ci to trochę zdrowia dam, żebyś wita- witalności złapał trochę.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Jest już czysto. I tu jeszcze dwie rzeczy są na stoliku.
No to weźcie te dwie rzeczy do wózka.
Trochę wam drzwi wyjebało z zawiasów, no.
Czekaj, zanim... Zabierz ten wózek, zabierz ten wózek, poczekaj, zabierz go.
O.
Ła!
Nie chciałem ci. Dobra, pierwsze co?
Agresja.
Ale w potylicę dostał.
Pierwsze co? Dobra, trzymać, trzymajcie to. Dobra, chwilę. Robimy tak, żeby to mądrze zrobić. To weźmiemy tutaj, to weźmiemy tu. Żeby, bo trzeba maksymalizować zyski, tak? Tak jak w marketingu.
A no tak, tak.
Prawie trzydzieści tysięcy za pierwszy.
No? Ale ładnie.
Nice.
No, bo wszystko żeśmy wyczyścili. O Jezu,
To, to umierasz.
Ale hajsu.
pieniądze się wezmą. Dobra, teraz hajs do wózeczka. I wózeczek do drugiego punktu niesiemy.
No i... Mhm.
Tak się żyje.
Tak się żyje.
I to już, tyl- i to już tylko z hajsem?
Kto rzucił tego flashbanga?
E...
E,
Kto rzucił tego flashbanga na początku?
i, ja mam dowody zbrodni, później wyślę z zawiadomieniem na komendę.
Bo potem rozjuszona kaczka mnie
O!
O, będziesz
zabiła.
sześćdziesiąt.
<laughs> sześćdziesiąt.
Kaczkę widziałam, ale ona chciała mnie wrobić.
Na komendę, komendant, komendantem będzie makowca jeść. A to. Cały bober.
<laughs>
Nie ma litości.
Przez takich jak ty dobre chłopy patrzą na świat za krat.
<laughs> Cześć koleżanko. Tam kolega to jakiś taki ogarnięty.
Co to były za krzyki? Co się stało, że wszyscy tak uciekali?
Bo tam coś było.
Potwór.
Tam jest, tam jest! Potwór!
Kaczuszka, kuźwa, i sobie?
Jezu! Znowu ten sam pierdolnik.
Mamy większe problemy niż to, że tablica jest na dachu. Przestań pchać ten wózek.
Kaczka przesuwa wózek.
To jest napad.
<laughs>
Ta kaczuszka
Poszedł se.
dosłownie cię zamorduje.
I tam zamorduję, tylko lekko, lekko ten, pogryzie.
O, chyba ciebie.
Ta, jakby coś o tym wie.
<laughs>
No.
Jak nie jak widzę. No, z, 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 zobaczysz.
Dobra, naciśnijcie magiczny czerwony guziczek. Zasubskrybujcie ten kanał.
<laughs>
<laughs>
O kur...
O, cześć kolego.
A można kaczkę ten?
Kaczkę tam rzućcie.
Ty uciekła!
Do kolegi poszło.
Dobra, poszła. Uciekamy!
Dobra. Kto pierwszy ten...
Jezus!
A, kto pierwszy ten...
No ktoś mądry włączył autodestrukcję.
Kto włączył?
Aha.
Ale, ale koledzy.
Kto
Ale koledzy.
Mm.
włączył?
Ej, to nie, ja, ja nic nie zrobiłem, to był... No.
Jak autodestru...
My wam chcieliśmy... My wam chcieliśmy tylko trochę adre...
To był kamer.
Super!
Jak to?
<laughs>
Mieliśmy adrenalinkę już z tym. Panem z wielką pałą.
Ho, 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 ho.
O! <laughs> Ale przynajmniej doświadczyliście czegoś nowego. <laughs>
No tak, ale to wiesz, można było dalej lecieć.
Już, już prawie, już prawie doszłyśmy tam z neri.
No.
Co?
No bo my
O,
<laughs>
byliśmy bardzo...
już prawie. O! No i niektórzy uleczeni.
Kurde, nie, ten, nie uleczyłam się w ogóle.
Ajajaj. Tak.
A wzięłam ten za...
Czekaj.
Wzięłam ten najdroższy.
Pokaż kark.
Może teraz nie zostawiajmy kamera na statku?
No to chciałem, żeby... Chciałem tylko tego, żeby...
Kamera można by było... Kamera wrzuci, wrzucimy do jakiegoś odpływu i go zostawimy.
Tak.
<laughs>
<laughs> Do kociołka.
<laughs>
Y...
Co to znaczy, że Ami jest karkarą? Kim jest karkar? <laughs>
Ho?
<laughs> Ja przeczytałam...
A jest, a jest karkarą?
<laughs> Przeczytałam karaką.
Karaką.
Karakanem.
Ja po prostu, wiecie, no, content robię, tak?
Tym też.
I to my w sumie mamy teraz powtórkę z tego, z... z czekaj, to właśnie co się stało z tamtą mapą w sumie?
Poszła w pizdu.
<gasps> Ale...
O.
O!
Kto to rozbił?
Co tam?
Nie wiem.
Jeszcze tego.
Ja tu, ja tu, ja tu przyszłam. No kamer jest impostorem, mówię ci. O. <laughs>
Okej.
Ojej, puść to tak się włączył.
Je jeszcze na dół, jeszcze na dół.
Ojej!
Ojej.
Neri, chcesz nam o czymś powiedzieć?
Jak to się stało?
<laughs> Ktoś jest impostorem. Kamer!
<laughs>
<laughs> O jest.
Dobra, weź stań z drugiej strony.
Nie wytrzymam.
Kurwa, myślałem, że to było was tam ratować.
Mu!
Oż kurwa, ta lalka jebaniutka.
O?
Znaczy zapina rozporek.
To ja.
O.
Odsuń się,
Oj.
No weź ją, kakuś.
Co?
Weź ją, weź ją, weź.
Zepsułem coś?
Ona jest rozpierdolnięta.
Ty weź, weź ją, weź ją.
Nie wiem, ale ta lalka na pewno.
Do wózka, do wózka. Puszczaj.
Mam ją, mam ją, mam ją.
Puszczaj, puszczaj, puszczaj.
To jest, to jestem ja, jak przegrywam pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w W W.
<laughs>
<laughs> To jestem jak gram w Valoranta.
Tragedia.
Tragedia. <laughs> Typical Valorant player.
Mi się TikTok tylko wyświetlał, czekaj, że można...
O kurwa, żaba.
O, o.
Ja pie...
Oj.
Kurwa! No wy się bawcie, ja pójdę na górę.
Co to za żaba?
Skacząca.
Patrzcie tak na mnie i co?
O fucking.
Kurwa, łeb mu utknął. O.
<laughs>
Su...
Juraczyk znowu ofiarą systemu?
Tak.
No.
Oj, żaba, żaba, żaba czeka.
Żabka go pocałowała.
Miała być księżniczką, a tu chuj. <laughs>
Nie wstawaj!
Ty, chyba że to Jogi miał być księżniczką.
Oj. To chyba ten pocałunek nie wyszedł.
To trochę skam.
<laughs> Na reklamację musi.
A jeszcze niedawno żartował.
O Jezus Maria.
Chyba już sobie poszła.
Ej, na górze jesteście?
Z Juraczykiem się chowamy.
Jogi jest waszą martwą tarczą?
Gdzie wózek?
Ej, kamer jest za cicho. Umarł?
Jest żaba.
O, o kurde, czekajcie, coś tam pierdolnęło srogo.
No dosyć mało.
Ej, tu jakaś patelnia jest, albo talerz. A nie, sorry, to żaba.
Uważaj kamerę.
Kurde, dobrze mówisz.
O!
No i idzie tam, gdzie najwięcej przedmiotów jest do wzięcia. No ja nie mogę, co za rzut.
Tam żaba jest, tam żaba jest!
Proszę sobie?
Ma kto jeszcze jakieś przedmioty, czy coś?
Mam głowę Jogiego.
Nie wiem, bo ja żabę niosę. Czekajcie, tu coś jest, tu coś jest. Pod łóżkiem.
O.
Ała, kurwa!
Aha.
<laughs>
Boj.
<laughs>
Czekaj, kamer!
Reklamacja to to, że żaba skakała na kogoś innego, ale się odbiła i od ściany. <laughs> I się wturlała pod stolik, gdzie byłem, ale chamsko. Halo?
Można znosić tutaj przedmioty, jest ekstrakcik.
Ja pierdolę, ja się wystraszyłam.
Mnie?
Tak, bo ja nie wiedziałam, gdzie jesteście, słyszałam tylko ten dźwięk straszny. Taki pipczący. A tam obok ta lalka wredna jest. Trzem. Psst. Halo? Halo? Jezu. Gdzie reszta?
O głowa, ja pierdolę.
Kurwa.
Dzień dobry.
Jezu, ty żyjesz?
A co to? Co to za głowa? Wszyscy żyją. No tylko czarny ludzik nie żyje.
Jak to? <laughs> O, biedny bober. Jezu, to jakaś taka twarz była duchowa i ona zjadła bobra. Wy...
No.
Polizała go po dupie.
<laughs>
Kogo polizała po dupie?
O, żaba, żaba!
Bobra? A!
Jest tam żaba?
Chyba kumka.
Rechocze.
Nie ma. O, kamer zginął.
Kakuś.
Co tam?
Jezu, ty też żyjesz?
Jak ja się cieszę, że was widzę.
Boże.
Co, co wam się stało?
<laughs> Jezu, ja byłam taka zesrana. Jakaś wielka głowa z wielkim jęzorem zaczęła lizać bobra po dupie i nagle się okazało, że on umarł.
Tak. Kamera też. Jeszcze żaba wyskoczyła.
A, no właśnie, żaba tu przed chwilą była. Ja pierdylę, ale kosmos. Kurwa, słyszycie pozytywkę?
Jogi przeżył?
Tu chyba?
Tak.
Ta.
Aha.
Pomocy!
O, dobrze.
Czekaj.
Już wiem, czemu ją słyszę.
Wkładaj, Jogi!
Nie mam nad tym kontroli, bo się kręcę.
Teraz wkładaj!
O, dobrze.
Teraz wkładaj. Dobrze, Kakuś, wkładam!
<laughs>
Jakoś wkłada w Jogiego, po czym mnie uderzył wózkiem. Kurwa, serio?
Oj, nie mamy pieniędzy.
Hihi. Brakuje jeszcze dwóch tysięcy.
Dobra.
Tamten run był lepszy.
O!
Co tam masz?
Jak, w sumie to nie wiem, wygląda jak kre, krecik.
Nie!
<laughs> Kurwa!
Ja mam wazonik!
Co?
Mam dwa tysiące sześćset.
Idź, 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 ja mam wazonik, prawie mi go zbiłaś.
Jezu, czekaj, idź, idź dalej, idź, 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 powoli.
Ja mam alkohol, to jest cenniejsze.
<laughs> Ja mam kreta za pięć stów. Jezus Maria. Boże. Jezu, hap, ja co chwila mam wrażenie, że to coś nam puka po prostu pod nogami. Ja w niektórych się, się zastanawiam, w których momentach my musimy być cicho i kto wtedy nie może mówić, bo jakiś duch nas słyszy, a kiedy nie. Ej, gdzie jesteście? Halo? O, halo?
Dobrze jednak.
Halo?
Tu!
Tutaj.
Dobrze. Jezu, jak dobrze. Kurwa, jaka ulga.
Tu, tu.
O Jezus. Ja to robię z N P C-a? Jezus Maria, po prostu ja się tak kurwa boję.
Teraz musimy z tym wrócić, tak?
Nie, po prostu wrócić do statku. Sami.
Okej.
O, wrócili!
To ostatni ten ma autodestrukcję.
<laughs> Nie.
No nie.
Biegnij.
Była ryba.
O kurwa.
Dajcie je złapać, miałem zero.
Nie, bo teraz on będzie żygał.
O, piękny jesteś. Piękni jesteście. Cudowni wręcz.
Czekajcie, bo Bober gdzieś chyba umarł. O kurwa! Żaba, żaba, żaba! Ja pierdolę! Idzie coś!
Żyjesz.
Bobra!
Stary wstał.
Bobra nie ma, Bobra nie ma!
A miska?
Też nie, nie wiem, gdzie jest, nie widziałam jej! Ale ktoś jej nie niósł? Ta, na pewno tak, tutaj, tu, tu po boku dosłownie zaraz będzie, będzie żaba i gdzieś tą czachę paskudną widziałam.
Nie.
W poszukiwaniu bobra przemierzamy cały świat.
Ale gangbang ma.
Wiecie co, ja bym chyba już leciał.
A gdzie jest reszta?
Jezus Maria. O Boże.
Wszyscy martwi pewnie.
Ale ja bym, ja bym chyba, ja bym chyba bilet do Dubaju.
Jezus Maria. Ale to było straszne.
Tak, są martwi, no.
Skąd wiesz?
A mi kiedy ty padłaś?
Bo inaczej by pokazał na ekranie.
Okay. Wielki łeb przyleciał, aż mi się pisnęło.
Jezu, na, najpierw wleciała na mnie żaba, potem ten typek, potem chuj wie w ogóle co się wydarzyło.
Mnie zaczął gryźć po kostkach ten wielki.
Ale szkoda, bo ten run był o wiele gorszy niż poprzedni. A poprzedni się tak zjebał.
<laughs>
<laughs>
Jezu, ale po prostu ciśnienie, ja pierdziu.
Dobra. We, weź sobie, jak kto tam będzie nieść coś, to może siłka.
No nie?
O, dobra. To wszystko, nic nie ma, dobra.
Siłka, siłka.